O nie, Senchi Buster. O! Co jest? Hej, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony nemtielea. W dzisiejszym odcinku ponownie gramy na memowych serwerach z MVM. Dzisiaj pora na misję Cringe. Tak, to będzie porządny cringe. Wyobraźcie sobie, że pomyliłem ostatnią misję, ponieważ myślałem, że już grałem na mapie, na ogół misji cringe. Okazało się, że to była inna misja. To jest zupełnie coś innego. No cóż, pomyłki się zdarzają, prawda? A więc zobaczymy, czy jest to naprawdę cringe. Jak tak, to w jakim stopniu. Okej, jak na razie mapa wygląda bardzo ładnie, podoba mi się. Trochę rzeczy brakuje, bardziej z tła, ale to, co jest w środku, jest bardzo ładne. Bardzo fajnie umieszczone, a jednak jest jakieś tło. To wygląda jak Afryka? Czy to jest Nil? Czyżby to był Egipt? Mi się wydaje, że Nil mógł być trochę szerszy. Mamy tutaj palmy i bardzo dużo trawy. Nie wiem, czy pustynie w Egipcie są tak zarośnięte. Ta trawa tutaj jest przezroczysta, nie wiem, czy widzicie. Tak? Te skały idą pod tą trawę. <laughs> Patrzcie, rakieta leci pod ziemię. O Boże, okej, no dobra, słuchajcie, nikt nie robi perfekcyjnych map. Zawsze zdarzają się jakieś błędy. Ja szczególnie jak robiłem mapy, robiłem na nich pełno błędów. A no cóż. Okej, zobaczmy sobie może na falę. Mamy 69 i 420, śmieszne numerki. Na ikonkach mamy grubego z fajną twarzą. Okej, a więc zobaczmy, co na nas przygotowała ta fala i na ogół ta misja. Trochę się boję, nie będę kłamał. Ale dobra, zobaczmy. Chodźcie! Jestem gotowy! Jestem gotowy! Chodźcie tu do mnie! Nie ma tu nikogo. O! O! Czołgi! To są bardzo małe czołgi. A to jest snajper z Uberem, okej. To jest bardzo mały czołg. Co jest? To jest normalnie RCV. <laughs> Chyba dobrze przeczytałem nazwę, prawda? To taki mały samochodzik z bombą. Okej. Ten czołg jest mniejszy od robotów. Czemu on driftuje? On driftuje! Szybko odpalcie déjà vu w tle! Albo nie, bo demonetyzację dostanę. To może jakiś remake. Okej, chodź tu, robocie. To są zwykłe skauty. Nie wiem, jak to ma być memowe, ale mamy skauty. Nie, nie, podchodźcie do mnie. Trochę się boję tego snajpera, bo jest zuberem. Nie wiem, jak mam się czuć ze zwykłymi snajperami. Zwykli snajperzy są przerażający. A co dopiero snajper z zuberem. O nie, o nie, niedobrze, niedobrze, nie mam amunicji. O nie, skauty, nie gangbangujcie mnie. I zginąłem. Niedobrze. Nasz inżynier sobie za bardzo nie poradził. Ale hej, dostajemy bardzo dużo pieniędzy. To jest plus, prawda? Okej, gdzie te czołgi są? Trzeba go szybko zniszczyć. On jedzie bokiem, on... O, ten boski drift! Nie przeżyje tego, mnie tym driftem zniszczy. Okej, chodźcie tu, roboty. Chwila, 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 że co? Robot? Gdzie? Nie, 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 nie. O cholera, o, niedobrze, niedobrze. O, nasz scout je zniszczył. No, nieźle nas tutaj, kurde, sprankowały te roboty. Jak one przeszły przez naszego inżyniera? Co robi nasz inżynier?
Okej, ten snajper tam. Znaczy wiecie, jest taki trik na snajperów robotycznych. Wystarczy, że chodzicie na lewo i na prawo, przez co on nie będzie mógł w was strzelić po prostu. Nie wiem, tak są zaprogramowane. Po prostu strajfujcie. To jest klucz na wszystko. Okej, a więc uważajmy, żeby nas nie strzelił. I stąd. Ciekawe, czy mogę go odbić. Mogę go odbić. On dalej tu stoi. Witam. Au! O! O! Czy to jest Five Nights at Freddy's? O nie, okej, skupię się na inżynierze. Możemy uciekać. Okej, co mamy w tej misji? Mamy nawiązanie do Minecrafta. Mamy potki, mamy creepera, miecz, kilof oraz łopata. Czy można go wrzucić do jakiejś dziury i go zniszczyć? O nie, to Notch! To Notch, sam w sobie on! Co zrobi? Postawi nam owce w symbolu ten swastyki czy coś? Nie zdziwiłoby mnie to. Jeżeli łapiecie nawiązanie, to znaczy, że jesteście prawdziwymi weteranami Minecrafta. Ja stanowczo nie jestem. Znaczy grałem w Minecrafta, jak byłem młody, wiele, wiele lat temu. Nie grałem w Minecrafta od tylu lat, ta gra pewnie tak bardzo się zmieniła. Dosłownie ostatni raz, kiedy grałem w Minecrafta, to było w 2014 roku. O, ale ten czas leci, Boże. W sumie muszę zagrać w MC, bo naprawdę bardzo dawno nie grałem. Okej, chodź tu, gigantyczny Notchu, który tak naprawdę jest żołnierzem. No łopata to nie jest zbyt dobry. O mój Boże. O mój Boże. Czy wy to widzieliście? Będę miał koszmary. To było straszne. <laughs> Nie będę kłamał, naprawdę, to było przerażające. Okej, jak na razie nocze lecą jak komary letnie na mojej ścianie. Kiedy walę je lapkiem z tej siły. O, co ty tam robisz? Zawsze jest ten jeden komar, który ocaleje. Zawsze. O, bo, niszczymy robotki, ale jest śmiesznie. A teraz duże robo-żołnierze. A ty gdzie znowu tu z tyłu chodzisz? Masz, łap airshota. A, to był creeper, rozumiem, bo one zawsze z tyłu przychodzą, prawda? No tak, robi sens. Ach, ach, o, umierajcie. Co wy tam zrobicie kilofem? Nie przynosi się kilofa do walki z wyrzutnią rakiet. Tylko trzeba uważać na creepera. Okej, schowajmy się na chwilę, aktywujmy naszego banerka i zniszczmy tego niemiłego pana, który stworzył grę, która zabrała nam wiele, wiele godzin naszego życia. A życie jest dużo warte, więc okej, co my tu mamy? Mamy nawiązania do JoJo, mamy ducha Zefeniasza. Okej, a więc nasz kolega nie chce grać tutaj inżynierem, więc my nim zagramy. <laughs> Jasne, czemu nie? Dawno nie grałem inżynierem na MVM, więc pobawmy się trochę nim. Ach, tak. No nie! O, traktory! Co jest? Czemu tu były traktory? Czy to jest jakieś nawiązanie do JoJo, którego nie rozumiem? O Boże, co tu się dzieje? O, Goku to jest postać z jak się nazywało to anime? O Boże, nie znam się na klasykach nawet. Nie pamiętam nazwy tego anime. Wiem, to siedzi mi na języku, ale po prostu zapomniałem. Naruto? To było Naruto? Nie, to nie było Naruto. Jestem głupi.
Oczywiście to jest klasyk, którym słyszałem wiele, wiele razy, po prostu nazwa mi znikła. Okej, cofnijmy tu nasz zasobnik, nasze działo. Tutaj za ścianach to nie dajmy. Będzie super. Idźcie mi stąd z tymi JoJo nawiązaniami. Już mi stąd. Sio, sio! Co myślicie, że jestem jakimś weebem? Ha, ha, ha! Jasne. Ja. Czy widzicie te duchy? Co się tu... <laughs> Nie mogłem teleportnąć mojego działka z jakiegoś powodu. To było chamskie. Ale okej. Czy ktoś mi wytłumaczy, co ja przed chwilą widziałem? Wybuchy, duchy... Fascynujące zjawisko. Naprawdę. O! Cóż to było? Okej, a więc mamy tu jakieś paranormalne zdarzenia. Nie mam pojęcia, co one oznaczają, ale chyba to, że ta mapa jest nawiedzona. Bo wiecie, duchy są straszne, ale nie mamy Halloween. To nie robi sensu. Mikrofony moich teammateów naprawdę nie pomagają, są tragiczne. <laughs> Co to jest? O! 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 <laughs> To było szybkie. <laughs> Pamiętajcie, zawsze doceniajcie wroga, który pauzuje. On jest w stanie zniszczyć was, waszą starszą siostrę oraz waszą matkę. Nie żartuję, potwierdzone informacje. Okej, chowajmy się przed krzyżem Pana Jezusa Chrystusa naszego. O! Okej, zniszczę cię. Co ci z dupy wystaje? Co to jest? Jesteś furasem? To nosisz jakiś plugin? Cóż to jest? Jezusie, gościu, co się tobie stało? Jesteś cały... Zniszczyliśmy anime, moi drodzy! Udało się! O! O Boże, się wystraszyłem. Kimstar? O nie. To on. To właśnie on. To był pierwszy scout ze 131. Okej, was nie było w rozpisce, ani w menu. No dobrze, was też z chęcią zniszczę. <laughs> Hehe. A, każdy z tych robotów poznawany jest za dużego skauta. Rozumiem, rozumiem. Okej, idzie przerażający <laughs> Delman z koszmarów. To jest dosłownie coś, co widzicie o 3 rano w swoim paraliżu sennym. Okej, lecimy. Hu, hu. O nie! O, co ty robisz? O, ten scout był szybki. <laughs> Prawie że za szybki. Czemu te heavy są tak szybkie? Nie! To nie są... To nie jest heavy, to... O! To jest Sonic! To chyba koniec. O, nie zdążyliśmy. Postawimy nasze działko tutaj, bo już wiem, że bardzo szybko tutaj dotrą. Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, ale chyba będzie to lepsze niż po prostu, wiecie, przegranie fali. <laughs> A bo wiecie co? Zmieńmy broń. Z Rescue Rangera na ABBB Widowmakera. To byłby aktualnie bardzo dobry pomysł. O Boże, one szybkie są. Masakra. Nie, okej, drop. Nie, nie. Aktualnie nie mogę zabić żadnego z nich. Okej. Łatwiutko, łatwiutko. Tak? Tak, udało się. Uff, moje działko coś dało. Okej, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Albo nie, zaraz umrę. O, 20 HP. O, nie jest dobrze. Okej, musimy tutaj zostać na froncie.
Zabiło mnie moje działko? A, halo? Tak, gaz, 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 super. O, niedobrze. Co się dzieje? O nie. Czy to jest bardzo szybki tank? Czy ten van tutaj po prostu multidriftuje? <laughs> Niedobrze, niedobrze. Aktualnie bardzo źle. Okej, szybko budujemy zasobnik dla naszego teamu, żeby mieli amunicję. Szybko się buduj. O nie, Sentry Buster biegnie. O, za szybko, za szybko. O nie, Sentry Buster. O, co jest? Po prostu losowo driftujący sobie van. <laughs> Co jest? O nie, to było piękne. Nie mogę walczyć z vanem, no. Nie mogę. O! O nie. O nie, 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 nie waż się. Nie waż się. Nie rób tego. Nie rób tego. O! O Boże, myślałem, że to przegramy. Uuu, to był mega troll. Drip teleport! A, sik fondo. O, gra mi zatabowała, okej. <laughs> No dobrze, tutaj jest bardzo dużo siuśków i mi się to nie podoba. Au, nie, nie oblewajcie mnie tym, proszę. Mam jeszcze swoją godność. W ogóle ładne kwiatki, nieprawdaż? Tu mamy kwiatki, a tu siki snajpera. Znaczy sikwondo. Siki to jest jedna z rzeczy zawartych w tym słoiku. I łatwiutko. O nie, czym jest ta fala? Ile to jest robotów? Na pewno nie będzie tyle robotów w tej fali, ale co to może oznaczać? Wiem, że 666, znak szatana, żarty, haha, śmieszne, piekło. Ja przeszedłem Doom Eternala oraz Dooma 2016 na Ultra Nightmare, więc nie boję się szatanistów. Wręcz przeciwnie, ja ich niszczę. Dewastuję! Okej, zobaczmy tą przerażającą falę. I to, co nas w niej czeka? Ej, coś dołączyło do naszego teamu. Czemu mamy dwóch scoutów? A, to nie jest gracz, to jest robot po naszej stronie chyba. Fajne rzeczy pisze w czacie. O, idzie Pyro. Okej, będziemy mieli Robopyro w teamie. Nice. O, Baba Booey, taki śmieszny żart, prawda? Znaczy, to nie jest nawet żart, to jest po prostu mem. Baba Booey, Baba Booey. Jobaba, jobaba, no okej. Czyli żartem tej fali jest to, że to są rzymskie roboty. Znikł. Myślałem, że będziemy mieli ten. Tak jak na innych misjach, że będziemy mieli po prostu, wiecie, kolegę robota. To jest fajna funkcja i słyszałem, że na tym nowym evencie z MVM mają wprowadzić to jako normalną funkcję. Bardzo, bardzo fajna mechanika. I moim zdaniem Valve powinno ją zaimplementować do gry, do głównej gry. Wow, to była cała fala, to było szybkie. A więc w siódmej fali czeka nas 99 medali oraz wózki, bumper cardsy. Okej.
O, nawiązanie do Zeldy. Ostatnio było to dosyć sporym memem. Głównie ten merchant. <laughs> Okej, trochę powalczmy, bo w końcu jesteśmy Battle Engiem, prawdaż? Zaraz umrę. To było głupie. A nie, szybciej z tym teleportem. Szybciej z nim! Au, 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 au. Nie, nie, co mi odbija? Co mnie tutaj odbijało? To było chamskie. O, won z tymi bombami! Idźcie mi z nimi! Nie chcę ich widzieć. Merasmus! Co tu robi Merasmus? Halo? To niedobrze, jeżeli tu jest Merasmus. Jakim cudem uciekłeś mafii? Nie mogę im zadawać net damage'a. Okej, moje działko ładnie niszczy robotki. Nie, Merasmus tu biegnie! Nie! Nie mogę nawet naprawić mojego działka przez to odbijanie. Przestańcie mnie odbijać! To jest najgorsza rzecz, jaką widziałem. Merasmus, Merasmus, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Aktualnie moje działko je niszczy. Co jest? No proszę was, to jest najbardziej chamska rzecz, jaką widziałem. O, Sentry Buster, cofnijmy trochę nasze działko i zgijmy. Ah, super. Nie lecz mnie. O, udało się, przeszliśmy falę. Okej, co tu mamy? Mamy Eggmana, pana robotnika, 32 zwykłe szpiegi, 36 pulsujących skautów oraz nieskończoność dużych czołgów. Ciekawe. Co tu dla nas przyszykowałeś? <laughs> Już mi prawie zasobnik zniszczyli. Chciałem powiedzieć, co mi tutaj przyszykował Eggman i co się dzieje z tym czołgiem? Nieźle, czy to jest samo detonujący się czołg? To nie może być czołg, co się tu dzieje? A! <laughs> Czy czołg szczelił we mnie czołgiem? Okej, wydaje mi się, że po moim działku zaraz będzie i po zasobniku. Co to jest? Spycraby! Ej! Ej, witajcie. Nie no, Spycraby są tutaj kochane. Uwielbiam Spycraby. Nie, nie. Big Chungus. Nie, nie, nie. Oh, Big Chungus! To twoja wina. O, to jest naprawdę Big Chungus i pozujące skauty. A, żarty Stefa nigdy się nie znudzą. Czyli to jest duży Big Chungus, którym tak naprawdę jest inżynier z Max Headem, który po prostu stoi sobie tutaj, on nic nie robi. Oraz pauzujące skauty. Intrygujące, naprawdę. <laughs> I bo po Big Chungusie, po całej fali aktualnie. O, ciekawe. Czy Among Us właśnie... Czy one się zrespiły w moim zasobniku i go zniszczyły automatycznie? Ach tak, Among Us, śmieszne, sus. To już drugi żart z Among Us na tym MVM-ie. Cholera no. A hej, ale żart nad Eggmanem był na propsie. <laughs> Okej, w tej fali mamy jedną atomówkę krytyczną oraz coś. Nie wiem, czy to jest. Zobaczymy, co to oznacza. Czy to dosłownie będzie atomówka z Modern Warfare'a? Czy coś nas po prostu to zlikwiduje? <laughs> Okej, mamy czołga. On ma Ubera?
Okej, kolejny. Niedobrze. I duży robot. O Boże, co on... O, okej, jest bardzo silny. Nie ma to jak walnąć na robota po prostu on insta killa i po działku, po zasobniku, co się tu dzieje? <laughs> Tych czołgów nie da się zniszczyć. Chyba że najpierw trzeba zniszczyć tego giganta. Jeżeli tak, to... I on był za ścianą. On był za ścianą. O. Chwila, czy wy widzicie, ile to kosztuje? Dopiero zobaczyłem ceny. 420? 369? O, dlaczego? Dane, dane, dame yo, dame, dame yo, na, na, na. Suki de, suki, suki de. Czyżby to był koniec? To w ten sposób skończymy. Obserwujcie, moi drodzy. To jest nasz koniec. Umrzemy. Żegnajcie. Shoutout dla wspierających: Jednolithy, Singedovsky, Camlord, Bloody Rose, Death Machine, Engineer Gaming, Człowiek IDK Key, DNG.pl, India Friend, SpyTF2.pl i Kolos 1200.